Dzień dobry wszystkim. Pięknie słoneczko świeci. W nocy był mróz. Wiem wszystko, co w nocy się dzieje, co w dzień. Człowiek chory na chorobę afektywną dwubiegunową, czy lęki paniczne, czy depresję, są to ludzie bardzo spostrzegawczy. Z reguły bardzo inteligentni. Przez to bardzo empatyczni, bardzo wrażliwi. My bardzo często płaczemy w momencie, kiedy wy byście nawet mokro w oczach nie mieli. I dzisiaj wrócę do kolejnego pytania, bo pani się zastanawia w długim opisie, czy to nie jest choroba afektywna dwubiegunowa, a myślała i opisała mi zdarzenia związane z własnym synem, już w miarę dorosłym. Mógłbym dzisiaj przeczytać bardzo dokładnie wszystkie encyklopedyczne z psychiatrii definicje, ale przez te trzydzieści parę lat, wiecie co zauważyłem? Że to jest na pewno nie tylko choroba, tak jak myślimy, wyobraźni, umysłu, jakichś defektów umysłowych, myślenia o czymś tam non-stop. To jest choroba związana z całym ciałem. My jesteśmy jedną wielką chemią. Ta chemia, te procesy chemiczne doprowadzają do różnych działań naszego jestestwa. Mówi się o energetyce, ale on to też, ta energetyka to, to jest skutek uboczny tych procesów chemicznych. I rzeczywiście, jak się popatrzy na badania, na różne, to jest chemia organizmu. To jest sprawa naszych wewnętrznych serotoniny, dopaminy, kortyzolu, e, przekaźników. To cały czas, co tydzień jest nowa wiedza. Przysłowiowo co tydzień, często co parę miesięcy. Ale całe szczęście wielu mądrych fachowców nie zasypia e, gruszek w popiele. I teraz, co zauważyłem po sobie, po rozmowach z setkami, jeżeli już nie tysiącami ludzi, którzy albo mieli, albo mają, bardzo często niestety może będą mieli, że, i zapamiętajcie to, bardzo często ludzie myślą, że jeżeli coś się w życiu wydarzyło, coś się stało, ktoś od kogoś odszedł, to jest smutno, niedobrze. To już zobaczcie, nawet opisowo się mówi, jestem w depresji, deprecha.
Depresja. Nie, całe szczęście i życzę wam, że tylko to jest smutek, tylko rozgoryczenie związane z życiem. Coś się wydarzyło, jest nam smutno. Nie, to przejdzie i róbcie wszystko, żeby przeszło. Zacznie się i wtedy to już jest dramat. E, może złe słowo, że dramat, ale trzeba będzie mocno zadziałać, bardzo mocno. Tam wystarczy dobre słowo, dobre zadziałanie, pójście na koncert, pospacerowanie sobie. E, to wystarczy, ale e, wtedy, kiedy już ciało zaczyna reagować, że nie wstajesz z łóżka nie dlatego, że ci się nie chce, ale po prostu nie możesz. Nie możesz, nie masz siły, nie możesz się w żaden sposób e, odciągnąć od tego. Słyszymy samochód przyjeżdżający, bo tutaj biorą od nas piękny nawóz kozi. I to też jest ważna rzecz. Nic nie urośnie porządnie bez nawozu. My też potrzebujemy dobrego jedzenia, dobrego wsparcia, dobrego myślenia. I znam sposoby, nawet takie okresy, kiedy ja po prostu nie mogłem wyjść z pokoju. Gdyby nie to chęć do toalety, byłby dramat. Co to jest dwubiegunowa? A więc mamy często okresy depresji, null out. Nie tylko umysł przestaje chcieć działać, ale organizm. Człowiek w depresji nie planuje. On nie ma w ogóle przyszłości. Nie ma tej przyszłości. Jak zobaczycie właśnie, że nie ma żadnej przyszłości, ten człowiek nie widzi przyszłości, to to już jest depresja. To już trzeba bardzo mocno zacząć działać. Bo depresant żyje głównie przeszłością. To się nie udało, tamto się nie udało i jeszcze umysł. Przekazy naszej biochemii robią wszystko, żebyśmy w to uwierzyli. Co to jest mania? Mania to jest coś takiego, że właściwie cię roznosi. Drżysz wewnętrznie w sobie. E, wszystko jest źle, wszystko dobrze, ty wiesz najlepiej. Niektórzy myślą, że to jest tylko cecha charakteru. Ale wtedy jesteś przekonany, że właściwie możesz chałupę przenieść o dziesięć metrów bez dźwigu, bez koparki wykopać dół na dwadzieścia metrów, et cetera, et cetera, et cetera. Lęki paniczne nic wspólnego nie mają ze strachem. Naprawdę, ja na przykład nie boję się niczego, a mam napady lęku panicznego, bo co się wtedy dzieje? Nagle raptownie zaczyna się robić gorąco, drżysz, nie wiesz, co zrobisz ze sobą, co się dzieje, czy zawał, czy udar, czy cokolwiek, bo masz wyobraźnię, coś się dzieje, prawda? Coś się dzieje strasznego. Dostajesz nic gruszki i pietruszki, wraca biochemia naszego organizmu. Wysokiego ciśnienia, dostajesz niewiarygodnego ciśnienia, bardzo często padasz. E, puls niewiarygodny. I tu jest pierwsza rada, którą trzeba wprowadzić w życie. Zacznij się ruszać, nie stój, nie myśl, nie panikuj, tylko zacznij, nie wiem, tańczyć, biegać, szukać. Ty musisz znaleźć upust z tej potężnej chemii, która u ciebie chce ciebie, twoje ciało ratować.
Na tyle dzisiaj, bo nie chcę was zagadać, ale myślcie o tym, że to jest bardzo skomplikowane, to nie jest proste i wszystko można wyprostować. Zaczynamy tę piękną, wspaniałą drugę, drogę do, po pierwsze, obycia się wokół tej choroby i z tą chorobą, a po drugie, żeby z niej wychodzić.